Ale oni mówią, że ja czytać nie umiem, to nie będę czytał.
Major,
Tak?
a weź pchnij mnie troszkę do tyłu, bo się ślizgnąłem. Pchniesz mnie? To wyjadę. Tak, wiesz, za maskę pchnij. Kurwa, nie mam tego wstecznego. Ten Krzysiek. Za maskę, z przodu, z przodu, major. Tak, major, jak cię. No, pchnij. Kurwa, nie pchnie. Nie ma siły. Kurwa, ja nie mam wstecznego. No dawaj, major, pchaj, a ja będę...
Koło wyprostuj.
A ja, no nie, no nie mogę wyprostować koła.
Dasz radę, major, ty to jesteś youtuber w końcu.
No i teraz. Raz. Jeszcze raz. Pchaj, pchaj, pchaj. No i teraz jeszcze raz. Kurde. Dawaj, dawaj, major. Dobra. Bo my, kurwa mać, po dziurach się wozimy. O, teraz jest ekstra.
I co, major nie da rady? Co tam mówiłeś na niego?
No dobra, to na razie, bo my tutaj widzisz, co robimy. <laughs> Masz, major.
Gadasz trochę?
No możesz, gadaj. Major, tu widzowie do ciebie.